Jeśli widzieliście kiedyś nuty, ale wydawało Wam się, że to są jakieś zupełnie niezrozumiałe hieroglify, a jednak chcecie je poznać, to ten film jest właśnie dla Was. Nazywam się Margo i witam Was w Muzie na szkle. Dzisiaj chcę Was przeprowadzić bardzo szybko i bezboleśnie przez taką podstawową naukę czytania i pisania nut. To, co jest nam na początku potrzebne, to pięciolinia, czyli 5 poziomych linii, na których będziemy układać nasze dźwięki. Oczywiście, jeżeli mielibyśmy do dyspozycji tylko linie i pola między tymi liniami, no to nie moglibyśmy za dużo tych dźwięków napisać. Dlatego nie zdziwcie się, jeżeli czasami będą dopisywane takie malutkie fragmenty linii do jakichś konkretnych nut, które muszą być niżej lub wyżej niż to, co możemy zawrzeć na pięciolinii. Następnie potrzebny jest klucz. Kluczy muzycznych jest wiele, ale w zasadzie używa się najczęściej dwóch albo trzech z nich. Jest to klucz wiolinowy, klucz basowy i klucz altowy. I to są te takie dziwne zawijasy, które możecie zobaczyć zawsze z lewej strony każdej pięciolinii. I one są bardzo ważne, ponieważ każdy z nich wyznacza nam jakiś konkretny dźwięk na pięciolinii. Dlatego zapisując klucz wiolinowy, zapisujemy go zawsze od drugiej linii, tej drugiej linii od dołu i dzięki temu wiemy, gdzie jest dźwięk G. Od tego dźwięku dalej możemy sobie liczyć, zapamiętywać inne dźwięki na pięciolinii. Ok, mamy już te dwie najważniejsze rzeczy, czas na nuty. Na pewno kojarzycie ze szkoły albo gdzieś Wam obiło się o uszy coś takiego jak do, re, mi, fa, sol, la, si, do. To jest solmizacyjny sposób nazywania gamy C-dur. Gamy, czyli 8 dźwięków zagranych po kolei. Pokażę Wam, jak się je zapisuje. Zaczynamy od dźwięku na pierwszej dodanej linii dolnej. Następnie piszemy dźwięki w górę, zaczynając od miejsca pod pierwszą linią, potem na linii, na polu między pierwszą a drugą linią i tak dalej, i tak dalej, aż dojdziemy do ósmego dźwięku, który jest znowu dźwiękiem C, czyli tym samym dźwiękiem co na początku, ale zagranym oktawę wyżej. Te dźwięki możemy nie tylko nazywać solmizacją, czyli tym do, re, mi, fa, sol, la, si, do, ale też literami i nazywają się one po kolei C, D, E, F, G, A, H, C. Ten sposób zapisu dźwięków, gdzie mamy po prostu kółeczko puste w środku, jest bardzo dobre do zapisywania wysokości dźwięków bez jakiegokolwiek rytmu. Może dziwi Was trochę wygląd tych nut, że są to same takie kółeczka puste w środku, Bo jest to coś zupełnie innego niż to, w czym zakochała się tak naprawdę popkultura. Brakuje tych kreseczek, falek i innych takich atrybutów, które dotyczą już bezpośrednio rytmu. Tutaj jest to najprostszy sposób do zapisywania właśnie samych wysokości dźwięków. I to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o umieszczanie wysokości dźwięków na pięciolinii. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach, a jeśli podobał Wam się film, zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie zasubskrybować kanału. Do zobaczenia!